Dlaczego gdzie bez tak cudnie pachnie, nienawiść się pleni jak chwast? Dlaczego śpiewy słowika zagłusza tam kłótnia i wrzask? Dlaczego ludzie w języku tak pięknym ciągle się ranią i lżą? Dlaczego szczęście i rozum w tym kraju się okupuje łzą? Dlaczego za kraj, gdzie chleb tak smakuje, czasami zwyczajnie mi wstyd? Dlaczego, choć wszyscy są tam tacy mądrzy, lekarstwa na zło nie zna nikt? Dlaczego chamstwo, ciemnota tam nie uchodzi za grzech? Dlaczego ludzka głupota panuje tam wszystkiemu wbrew? Dlaczego przeżywam twoje upadki i kocham cię mimo to? Dlaczego dobrze ci życzę, mój kraju, nawet gdy idziesz na dno? Na ulicy mojego dzieciństwa czas dokonał dzieła zniszczenia. Rozkopane zielone trawniki, kamienice, odrapane wspomnienia. Kiedyś brukiem wyłożona jezdnia dzisiaj straszy asfaltu łatami. Na podwórkach drewniane komórki. Patrzę i oczy zachodzą mi łzami. Ktoś wydłubał kolorowe szkiełka z witrażyków na schodowej klatce, a na samym środku ogrodu wyszarpane deski w starej ławce. Na działeczkach nikt nic nie sadzi. Już nie rośnie na nich marchewka, kalarepka, ni zielony groszek, który jadła świeży mała Ewka. Mówią mi, że fabryka zegarów wydzielała trujące wyziewy. Teraz cisza, kiedyś zabawy, teraz chwasty, kiedyś ptasie śpiewy. Dziś spotkałam moją sąsiadkę, tę dziewczynkę z lnianymi włoskami. Do jej matki, co wciąż mieszka pod dachem, wysoko się wspięłam schodami. A tam spokój, a tam wydmuchnięte. Starsza pani częstuje nas ciastem. Wielu dawnych sąsiadów pamięta. Z życzliwością patrzą oczy jasne. To mieszkanko takie przytulne znów nastawia pozytywnie do życia. Może jeszcze rozkwitnie bramka i nadzieja wyjdzie z ukrycia. Brązowe, purpurowe, złote kaskady liści w parkowych alejkach. Świat, co się może przyśnić. Wstające blade słońce jesienne nad srebrną rosą okrytym czarnym polem. Babie lato, co boso po takim polu chadza w mglistej sukience.
To do takiego świata wyrywa się czasem serce. Klucze odlatujących w cieplejsze strony gęsi, pełno ziarna w stodole, wiatr, co nad głową pędzi skłębione jesienne chmury, sad ciężki od urodzaju. I ja, jak tamten poeta, też czasem muszę do kraju. Liliowe dywany wrzosów, co ścielą leśne polany, sznureczki dymów z ognisk, widok z dzieciństwa znany, zapasy na zimę w spiżarni, grzyby, orzechów tyle. Jeszcze kiedyś jesienią wpadnę do Polski na chwilę, po smak pieczonego ziemniaka w ogniska popiele. Mówisz, sentymentalne? A dla mnie znaczy tak wiele. Idę w deszczowy las. Czasami potrzebna samotność. Wiele wypaczył czas i żal, i w oczach wilgotność. Mówię tym samym językiem, a o czym mówię, nikt nie wie. Obcy dokoła ludzie, tak daleko do ciebie. Więc ślę ci es em es a. Ty go przeczytaj bez zwłoki, żebyś mnie czuł, kochanie, słyszał moje kroki. Chociaż uciekam stale jak jakaś sarna płocha, czekaj cierpliwie, aż wrócę, bo tylko ciebie kocham. Kiedy wrócę do swojego domu, gdy usiądę w swoim własnym fotelu, to usunę ze swojej pamięci kilka wspomnień spośród innych wielu. Poukładam i posegreguję, w swojej głowie zrobię sprzątanie, mały bilans dużych rozczarowań, z niektórymi ludźmi pożegnanie. I poczuję się znowu u siebie i uwolnię myśl z cudzych poglądów, sentymentów się własnych uśmieję i z tęsknoty do zatęchłych kątów. Do tych ludzi, co byli mi bliscy, ale dawno mnie pogrzebali, ludzi pełnych przesądów i wierzeń, co to świat by się bez nich zawalił. I nie będę zamartwiać się niczym, co nie daje oddychać swobodnie, co już dawno mnie nie dotyczy, co już całkiem nie pasuje do mnie. I nie będę nad rozlanym mlekiem łez wlewać gorzkich niepotrzebnie i dzisiejszym się dniem cieszyć będę, aby czasem nie minął beze mnie.